Witam Was serdecznie w ostatnim dniu wyzwania pięciodniowego. No dzisiaj mamy bardzo ciężki temat, ale jednocześnie mi bardzo bliski. Ciężki z tego względu, że no, miałem tą sposobność przejścia tej choroby, 3 guzy mózgu, cukrzycę, nadciśnienie, 3 lata chemioterapii i poznałem w końcu inny sposób. Sposób, który teraz się dzielę, informuję. W tej chwili mam paru podopiecznych, którzy też fajnie działają, ale nie tylko nowotwory. Hashimoto, jak rozmawialiśmy, cukrzyca, dna moczanowa, insulinooporność, te wszystkie choroby tak naprawdę możemy zlikwidować w bardzo prosty sposób. Przede wszystkim postarać się o to, żeby ten wpływ stresu był coraz mniejszy, bo niestety albo stety mamy to, co mamy, stres mamy bardzo duży. Pokażę Wam dzisiaj mechanizmy, jak stres wpływa na to, że rozwój nowotworu się tak jakby wzmacnia. I pogadamy dzisiaj też troszeczkę od takiej strony technicznej, jak postarać się zrobić i kiedy robić badania medyczne. To jest bardzo istotne, żeby nie na dzień dobry od razu wariować. I przede wszystkim przy nowotworach trzeba mieć troszeczkę zimną krew. Trzeba mieć tą osobę, która ci pokaże, pokieruje, że słuchaj, czy to na pewno jedne badania od razu decydują o tym, czy masz nowotwór, czy nie. Bardzo często są badania błędne. Ja osobiście spotkałem się bardzo dużo z błędnymi osądami lekarzy, specjalistów, którzy powiedzieli, że to już jest nowotwór w przypadku piersi, a okazało się, że to był cień na USG albo cień na rezonansie magnetycznym, gdzie nie wiadomo, jaki wpływ miało. Po prostu panie źle wyczyściły w rezonansie magnetycznym tubę i wyszedł cień na piersi akurat albo jakieś tam inne rzeczy. Bardzo często też wpływa to, co kilka dni wcześniej było robione. Bardzo często kobiety noszą przy raku piersi, bo teraz mówię, bardzo często noszą panie, bo to są same panie, staniki z metalami, swoimi fiszbinami, tak? To się tak nazywa, czy jak ktoś tam takie cuda jakieś, które uciskają układ limfatyczny, a jednocześnie układ limfatyczny daje oddźwięk dalszej na pierś, gdzie pokazuje, że rzeczywiście coś takiego się dzieje dziwnego, tak?
Tak, tak.
Ale słuchajcie, tak naprawdę definicja stresu. Co to jest stres? Już chyba wiecie o tym, że tylko teraz tu przydzielę takie bardziej konkretne definicje psychoterapeuty, że możemy stres podzielić na dwie części. Tak naprawdę on jest nam pisany i musimy go mieć, bo jest tak zwany stres adaptacyjny i stres obronny, a stres krótkotrwały, te Eustres, czyli tu i teraz się czegoś wystraszyliśmy, czegoś się zlękliśmy tu i teraz, to jest krótkoterminowy, tak? A krótkotrwały, a tak naprawdę stres przewlekły to jest dystres, czyli stres, który tak naprawdę, cześć Beata, stres, który tak naprawdę cały czas nas napędza, ewentualnie demotywuje, ale przede wszystkim bardzo mocno niszczy nam zdrowie. Stres ten eustres, czyli ten stres taki krótkoterminowy, bardzo często podnosi nam adrenalinę do tego, żebyśmy coś wykonali. Najlepszym przykładem do tego jest po prostu na przykład zjazd na bungee albo skok na bungee, tak się nazywa, czy zjazd na jakieś, pamiętam jak pojechaliśmy do jednej z miejsc, nie chcę to nazywać i spamować, ale pojechaliśmy i tam były takie tuby kilkukilometrowe z wodą. Słuchajcie, no kurczę, zjazd na niej naprawdę był stresujący, a zarazem lęk, a zarazem ciekawość, taka wiecie, podniecenie, to było bardzo fajne. Dystres natomiast bardzo długo, jeżeli długo i cały czas działa na nas, prowadzi do szeregu problemów zdrowotnych, a nawet w większej części bardzo dużym ryzykiem nowotworowym. Mechanizmu działania stresu to jest tak naprawdę bardzo dużo. Nie chcę tutaj wymieniać, nie będę tu się mądrzyć, tak, ale problem stresogenny musimy mieć, tak? Musimy to cały czas przechodzić. Te hormony mobilizują organizm do działania, a jednocześnie demotywują, tak? Podnoszą nam bicie serca, tempo krwi tak naprawdę i poziom cukru. Bardzo często, jeżeli cały czas mamy ten poziom stresogenny, to właśnie potem te nasze naczynia krwionośne, ten nasz układ cały pokarmowy, czy układ limbityczny, czy układ chłonny po prostu zaczyna się denerwować i stała ekspansja, to tak jakbyśmy jechali, nie wiem, w mieście 140, poza miastem 140, to w mieście wydawałoby się, że to jest bardzo daleko i bardzo szybko, zresztą to jest, a poza miastem na autostradzie jest to no lekka mówiąc zabawa. Tak samo w naszym krwiobiegu jest tak, że mamy potężne ciśnienie, nagle te ciśnienie cały czas te żyły są rozszerzone, potem chwilowy przerwa i potem mamy już kłopoty. Zresztą przykładem jest dobrze moment, kiedy idziemy na emeryturę, tak? Ile osób dożywa powyżej 10 lat na emeryturze? Słuchajcie, no w Polsce jest bardzo znikoma ilość. Dlaczego? Bo byliśmy narażeni na cały czas stres. Potem nagle przerwa, biznes czy jakaś etat skończył się i zaczynamy mieć inne życie. Bardzo często wpadamy w depresję, bardzo często wpadamy w jakieś choroby. Dlaczego? Bo nasz układ krwionośny był cały czas narażony na coś, a potem my mamy problem. Słuchajcie, Tak naprawdę wpływ na układ trawienny stresu jest bardzo duży. Mówiliśmy o wątrobie, mówiliśmy o tym, że tak naprawdę do stłuszczenia wątroby nie musi być przez alkohol, tylko po prostu przez dużą ilość stresu, tak? Z kolei osłabienie funkcji detoksykacji organizmu, zwłaszcza wątroby, powoduje do bardzo licznych, licznych, licznych chorób. Już mówiliśmy o tej wątrobie dużo, więc nie będę tu się na ten temat wymawiał. Trzustka tak samo. Jeżeli jesteśmy cały czas narażeni na stres, poziom glukozy we krwi jest cały czas wysoki. Te nerki nie są w stanie nam po prostu przefiltrować tego wszystkiego i co za tym idzie, mamy bardzo często problemy z brzuchem, mamy wrażenie, że brzuch mamy wzdęty, boleści górnej części brzucha, tak, albo całe, bardzo często przechodzi to nam na plecy, wtedy jesteśmy na przykład, mówimy, że nam rwa kulszowa albo plecy nam bolą, a tak naprawdę może to boleć trzustka właśnie w wyniku stresogenności, cały czas stresogenności, tak. Czasami jest utrata masy ciała, a najczęściej jest w Polsce co? Podżeranie. Słuchajcie, i to bardzo duże ilości tak naprawdę jest tego, a tak naprawdę jeszcze jest układ trawienny, czyli nasze jelita dostają bardzo mocno w kość, no i wtedy tak naprawdę nasze jelita zaczynają też dysfunkcja bakteryjna, czyli flory bakteryjnej jest najczęstszą przyczyną chorób. I tak jak te trzy narządy, wątroba, trzustka, jelito, albo wątroba, jelito, trzustka, tu powinno być jeszcze nerki, jeszcze powinien być układ sercowo-naczyniowy, ale słuchajcie, nie chciałbym się tutaj wymądrzeć z tego względu, że czeka Was 3-miesięczna akcja, słuchajcie, 3 miesiące nauki online, także naprawdę będzie dość duża wiedza na ten temat. No i słuchajcie, nowotwory, nowoczesne terapie wspierające to, co ostatnio znaleźliśmy, to są plastry transdermalne, czyli plastry, które mają za zadanie zlikwidować stan zapalny organizmu poprzez skórę, nie poprzez układ pokarmowy. Od tego są suplementacje, akurat w przypadku tutaj moim to jest firmy LR. Słuchajcie, ale ten układ transdermalny, czyli przezskórny, jest po prostu, daje większe efekty z tego względu, że nie przechodzi przez układ pokarmowy, co daje nam potężną dawkę witamin i minerałów, nawet do 95%. Najbardziej popularne plastry to jest Glutamor, czyli glutation, Paines, Dekamin i oczywiście w dalszej części będzie jeszcze o jednym plastrze, o którym zaraz Wam fantastycznie powiem.
Z suplementacji takiej stresogennej, doustnej, bardzo często ProBalance, tu powinien być jeszcze probiotyk, nie wiem dlaczego wyleciało, Mindmaster, czyli coś, co powoduje, że chronimy komórki przed stresem oksydacyjnym, i Aloe Vera Drink. Uważam, że to są bardzo dobre produkty, które powinniśmy, no to powinniśmy jeszcze dołożyć Colostrum i Pro12, ale o tym wczoraj była mowa. Słuchajcie, melatonina. Tak naprawdę przy stresie jest potrzebna nam melatonina i terapia światłem, czyli teraherce. Jest to jeden z ważniejszych elementów, a zwłaszcza melatonina reguluje nasz rytm dobowy, czyli poprawia jakość snu. A jeżeli jesteśmy na pierwszym chyba wykładzie, mówiliśmy na pierwszym dniu, że jeżeli mamy sen, to mamy lepiej śpimy, to znaczy, że rano wstajemy bardziej wypoczęci. Jeżeli wypoczęci jesteśmy, to mniej się stresujemy. Jeżeli wieczorem w ciągu dnia mamy ten stres taki, wieczorem mamy tą melatoninkę, naklejamy sobie na czoło lub z tyłu na kark, to w tym momencie ona po prostu fantastycznie funkcjonuje i sprowokuje organizm do wyłączenia takiego, wiecie, wieczornego myślenia, tak? Terapie terahercowe, czyli regulacja, regeneracja komórek, tak naprawdę poprzez poprawę mikrokrążenia, czyli natlenienie organizmu, tak naprawdę wspiera nasz metabolizm i prowokuje organizm do naprawy DNA, czyli tych pierwszych komórek. Nawet na fizjoterapii jest coś takiego jak podniesienie o jeden stopień szpiku kostnego sprowokuje organizm do dużo lepszego odporności i funkcjonowania naszego organizmu, więc tak naprawdę to są nowości, nowe terapie, które będą wprowadzane lada moment, już są w Polsce od roku, więc uważam, że ja je testuję, tak owszem testuję, są genialne przy terapiach właśnie na stres, a przede wszystkim na nowotwory. Słuchajcie, prewencja tak naprawdę, no tutaj trochę w kierunku takim, byśmy powiedzieli, policyjnym i holistycznym podejściu do zdrowia, to przede wszystkim zmiana stylu życia. Chodzi tutaj o większą aktywność fizyczną. Na każdym z tych spotkań mówiliśmy o aktywności fizycznej, czyli o tym, żeby wynieść ten swoje dupsko na podwórko, przejść się przynajmniej 8000 kroków, przynajmniej. Oczywiście aktywność fizyczna, biegi, rower, pływanie, morsowanie, czy wszelkiego rodzaju aktywność jest naprawdę wskazana. No i bogate żywienie, inne dieta żywieniowa, tak naprawdę dietę to codziennie mamy, czyli zmiana nawyków żywieniowych, więcej warzyw i owoców, zdrowe tłuszcze i białka. Tak naprawdę eliminujmy cukry proste i przetworzone Żywność, bo to jest akurat chyba jeden z naszych cywilizacyjnych zmor, że kupują bardzo dużo ludzie przetworzone rzeczy, tak? Zarządzaniem stresem, słuchajcie, to jest kilka takich elementów. Ja dzisiaj Wam podam jeden element, który ja używam, który moi podopieczni używają. Jest to przede wszystkim oprócz tego, że medytacja, joga, ale nie wszystkim to wychodzi, nie wszyscy to potrafią, ale na pewno wszyscy potrafią wziąć tak zwaną kartkę papieru i długopis i sobie napisać swoje wszystkie stresy, frustracje w ciągu dnia i potem to spalić. Słuchajcie, wbrew pozorom wydaje się to śmieszna rzecz, ale jest to bardzo przydatna rzecz, taka tu i teraz dla naszego organizmu, czyli pod względem stresogenności jest to wywalenie, przewalenie wszystkich swoich stresów na nasz papier, gdzie potem ten papier zostaje spalony, tak? Także jeżeli będziecie ze sobą szczerzy, będziecie spełniać ten taki maleńki wymóg jeden codziennie i ten nawyk wejdzie Wam przez 21 dni, minimum 14 dni, ale najlepiej 21, to sprowokujecie organizm do szybszej takiej odporności, jednocześnie tego, że ta strefa psychiczna będzie troszeczkę wyłączona, tak? Oczywiście wsparcie terapii terahercowej czy plastrami, tak jak wcześniej mówiliśmy, Paines, glutation czy melatonina spowodują to, że nasz organizm będzie bardziej skłonny do tego, żeby odpoczywać i tak naprawdę odłączyć stres, czyli jeszcze jakbyśmy dołożyli do tego suplementację w postaci na przykład probiotyku dobrego, czyli podniesienie flory bakteryjnej, naprawienie, regeneracja, uszczelnienie komórek naprawdę byłoby fantastyczne. No i pamiętajcie o tym, że warto sobie sprawdzać tą diagnostykę. Przede wszystkim zmienić nawyk żywieniowy. To jest taka chyba podstawa podstaw, że jeżeli nie zmienimy tego swego nawyku żywieniowego, to choćbyśmy nie wiem jakie terapie robili, terahercowe, plastrami, suplementacja najwyższej jakości, najdroższa, to i tak nic nie pomoże, albo pomoże w bardzo opóźnionym terminie, ale przede wszystkim zmiana nawyków żywieniowych, no i troszeczkę wyłączenie podejścia, zmiana tego stylu życia. Pamiętajcie o tym, że diagnostyka to nie polega tylko na tym, żeby po lekarzach chodzić, ale też są tak zwane paski pH, gdzie możemy to sprawdzić. Są różnego rodzaju testy, są różnego rodzaju osoby, które psychoterapeuci, którzy też mają swoje testy i warto się z nimi skontaktować, którzy po prostu Was poprowadzą w jakikolwiek sposób diagnostyczny. Wpływ stresu na niektóre wybrane narządy, tutaj skupiłem się na tarczycy, czyli mówimy bardzo często o Hashimoto, niedoczynności nadczynności tarczycowej, ale słuchajcie, to tak naprawdę ma potężny wpływ na choroby autoimmunologiczne, takie jak Hashimoto i Bresfera. To jest choroba, która ma podobne czynniki, tylko że tak jakby organizm chce regenerować tarczycę, ale ją zjada i zjada wszystkie tak jakby objawy tej tarczycy, tak? Także to jest też rzadko, ale jednak jest coraz częściej. Drugą chorobą taką to jest rak piersi, nowotwór piersi. Słuchajcie, jak z tarczycą można funkcjonować i o ile jest dobrze, szybko nowotwory są złapane, także tutaj możemy szybko zadziałać, tak samo z rakiem piersi możemy dość szybko zadziałać, słuchajcie, i najczęściej, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest chyba najczęstszą przyczyną, to jest, zaczyna się od raka piersi i jeżeli go nie zdiagnozujemy albo nie zaczniemy go holistycznie działać z nim, to tak naprawdę on się rozprzestrzeni daleko i szybko. Dlaczego? Bo rak piersi to układ węzłów chłonnych, czyli tam jest najczęściej. Jeżeli pójdzie po układzie węzłów chłonnych, to tak naprawdę po całym układzie naszym limbicznym pójdzie i no niestety będziemy mieli zaatakowane całe ciało. Pamiętajcie, że no, piersi możecie panie same znaleźć te guzy, jakieś małe niedociągnięcia w piersi, czyli pod skórą coś czuć, albo po prostu jak czasami wychodzi coś z sutka, wypływa, to warto też na ten temat porozmawiać. Są też różnego rodzaju inne choroby, które na przykład prowokują do jakiegoś tak zwanego mleka, tak zwanej siary, tak zwanej wody z sutków, to jest też tak zwana padaczka. Także też tutaj trzeba na to zwrócić uwagę. Ale dzisiaj jesteśmy przy nowotworach, no i bardzo często spotykany w ostatnim czasie nowotwór żołądka, czyli bardzo często nowotwór ten jest wynikiem tego, że po prostu źle jemy. I się denerwujemy i w pierwszej kolejności łykamy jakieś tabletki na stres, jakieś na zgagi, na jakieś inne rzeczy i potem mamy takie dziwne nowotwory. Wrzody z wrzodów pękają, potem zaczyna się robić jakieś inne elementy. I bóle brzucha, nudności czy jakiegokolwiek sposoby utrata apetytu to jest pierwszy czynnik do tego, żeby zwrócić uwagę nawet na osobę bliską i na dzieci. Uwaga, bardzo dużo wzrosła ilość nowotworów u dzieci, z tego względu, że dzieci przeżywają jakiś stres, no i mają to, co mają w internecie, czyli mają dostęp do wszystkiego, co nie powinny mieć dostęp. Niestety świat postąpił, poszedł w bardzo dużą stronę, a z postępem, ale nie zadbał o nasze dzieciaki, więc to też trzeba zadbać. Tak naprawdę mówimy o tym, żeby zniwelować stres, to przede wszystkim stres to wiele chorób cywilizacyjnych i na ten temat trzeba bardzo mocno rozmawiać. Będziemy o tym mówić, będziemy mówić na temat tych różnych spotkań, które będziemy mieli na żywo, online. Będziemy też na te różne rodzaje dwudniowe szkolenia czy trzymiesięczne. Będziemy o tym bardzo mocno naciskać i mówić, co i jak, jakie ryzyko niesie ze sobą stres i te cały czas tak jakby pęd za pieniądzem, pęd za tym wszystkim. Nowoczesne terapie. Wykorzystujmy teraz te terapie, które mamy dostępne, bo one są naprawdę genialne i mimo iż one są mega stare, ale wracają w nowej formie, w nowej odsłonie. Przede wszystkim mega stare to jest żywienie. Wiemy o tym doskonale, że już Hipokrates o tym mówił, że musimy po prostu dbać o swoje żywienie, bo to, co jemy, tym jesteśmy. Więc jeżeli jemy warzywa, owoce w większej ilości, a nie mięso albo bodajże przetworzone rzeczy, gotowce tak zwane słone, tłuszczowe, no to wtedy rzeczywiście mamy problem, tak? No i przede wszystkim, jeżeli podchodzimy do tego holistycznie, czyli całościowo, no to wtedy jest w ogóle genialnie i ten poziom stresu możemy sobie pobawić się. Szybko jakoś mi poszło. Ja Wam, słuchajcie, dziękuję za 5 dni fantastycznych spotkań. No i tak jak obiecałem, to będzie coś dla Was, tak? Pamiętajcie o tym, że dbanie o zdrowie psychiczne i fizyczne też jest bardzo istotne. Mówię tutaj z takiej czystej przekory, bo czasami trzeba wyłączyć się 100% i mieć tą złotą godzinę. Ja to o tym mówiłem. Ja też mam złotą godzinę. W przypadku tego wszystkiego warto sobie podziałać z takim sposobem na siebie, tak? Na to, żeby też ten stres w jakikolwiek sposób wyłączyć. Nie wiem, iść nad morze, do lasu, iść gdzieś do roboty na zasadzie styrać się, czy jakieś drzewo poprzekładać, czy jakieś inne rzeczy, słuchajcie, warto. Czy na przykład porobić pierogi, nie wiem, 200 pierogów, czy tam 300 pierogów i wtedy będzie na pewno duże, duże odstresowanie, <laughs> bardzo duże, tak. Albo po prostu najzwyczajniej na świecie. Obiecałem Wam też coś takiego jak dużo lepsze warunki w przypadku Akademii Zdrowia Holistycznego, czyli 4 marca ruszamy, to jest będzie 3 miesiące przez 3 tygodnie i w każdym miesiącu 3 tygodnie i 3 godziny. W środy, to będzie środa od godziny 19. Rozpoczynamy 4 marca i zaczynamy ostrą jazdę. Ten kurs został wyceniony na 3200 zł. W ogólnej sprzedaży będzie za 1500 zł, no ale dla Was będzie to dużo taniej, 1100 zł, słuchajcie, i taka cena będzie Was obowiązywała Do 14 lutego. Myślę, że to jest atrakcyjne warunki, że przez 3 miesiące będziecie mogli sobie to wszystko, że tak powiem, dowiedzieć się dużo więcej, dużo dokładniej. Tam będziemy mówić bardzo dokładnie o każdej chorobie, o każdym przyczynie chorób, które mamy, czyli będziemy bardzo szczegółowo opowiadać o Hashimoto, o dnie moczanowej, o cukrzycy, o wszelkiego rodzaju chorobach, które występują w naszym ciele. Będziemy mówić też o tym, że dlaczego te kuracje nie idą, jak wszelkiego rodzaju kuracje, tak? Mamy dostęp do kilkunastu rodzajów kuracji, będziemy o tym mówić, dlaczego one nie idą, dlaczego bardzo często klienci, pacjenci nie działa to, tak? Jakie mogą być przyczyny, co się może dziać, więc te wszystkie elementy dostaniecie w wiadomości i oczywiście dostaniecie też na koniec certyfikaty takie i dostaniecie też pełen dostęp do dokumentacji, którą my stworzyliśmy dla siebie. Będzie to w formie PDF-ów, będzie to w formie nagrania, będzie to w formie takiego jakby e-booka informacyjnego, gdzie będziecie mogli sobie po prostu skorzystać. Tam też będziemy pokazywać, uczyć czytać badania medyczne, czyli będziemy mieli szereg badań medycznych, które po prostu najzwyczajniej na świecie pokażemy i przeczytamy razem z Wami, nauczymy Was, jak czytać badania medyczne. Też będziemy mówić o tym, jak nowoczesne terapie mogą wspierać nas w różnego rodzaju kuracjach i będą też lekarze. Lekarze będą się wypowiadać, którzy pracują holistycznie, psychoterapeuci, terapeuci, psycholodzy, psychiatrzy, także tego będzie dość sporo. Też będą nagrane wywiady z niektórymi lekarzami, jak oni prowadzą, więc myślę, że te 3 miesiące z kursu, które dla Was od 4 marca chcemy rozpocząć, będą naprawdę genialne. A 20 tam któregoś marca, ostatni weekend marca, będziemy mieli dwudniowe szkolenie w okolicy Warszawy. Tam też będziemy bardzo mocno pracować z redukcją stresu. To jest 29-30 marzec, to jest ostatni weekend, tak? Tam będziemy też mówić o stresie, będziemy mówić o sposobie na to, jak można rozładować stres w domowych warunkach. I też mamy przygotowane dla Was już taką fajną sesję dwugodzinną, gdzie 2 godziny zamieni się w regenerację organizmu, jakbyście byli na dwutygodniowym urlopie gdzieś na pięknych wakacjach pod palmami albo gdzieś tam sobie wymarzone wasze rzeczy.
Wasze marzenia, Wasze wakacje. Także słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję. Czy macie jakieś do tego pytania?